Ruszył remont jednego ze staromiejskich traktów. Chodzi o ulicę Królowej Jadwigi. Całość zostanie kompleksowo zrewitalizowana.
W bieżącym roku szczęśliwie udało się pozyskać wykonawcę na przebudowę, na wieloletnie planowaną przebudowę ulicy Królowej Jadwigi. Jest to zadanie inwestycyjne w ramach rewitalizacji Starego Miasta. Przypomnę, że w roku 2020 dwukrotnie publikowano przetarg. Niestety oferty, jakie pojawiały się w tamtych latach, znacznie przekraczały budżet, uniemożliwiając tak naprawdę udzielenie tego zamówienia. W tym roku udało się wyłonić zwycięzcę przetargu. Jest to firma Roka ze Starogardu Gdańskiego i z połową lipca rozpoczęła ona już zasadnicze prace budowlane związane z przebudową infrastruktury podziemnej, która umożliwi następnie wykonanie warstw konstrukcyjnych nawierzchni jezdni. Zadanie inwestycyjne planuje się zakończyć w terminie do drugiej połowy listopada bieżącego roku.
Inwestycja będzie realizowana w ramach projektu Miasto od Nowa rewitalizacja Starego Miasta i Zatorza w Tczewie. Zadanie będzie kosztowało ponad 2 miliony 600 tysięcy złotych. Termin wykonania to 150 dni od podpisania umowy.